Jesteśmy dzisiaj w niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej Akademia Rozwoju w Łańcucie z psychologiem Maciejem Stopyrą. Rozmawiam na temat relacji rodzinnych.
Mhm.
Porozmawiamy o patologii.
Mhm.
Mam, myślę sobie o rodzicu narcystycznym, który zazwyczaj wybiera sobie jedno dziecko, jedno kocha bardziej.
Mhm. Mhm. Znaczy, jakby główną cechą osobowości narcystycznej jest bardzo niskie poczucie własnej wartości.
Ale na takim poziomie podświadomym czy świadomym?
I, i tym, i tym.
Hmm.
Ta osoba jakby, aby zasłonić to niskie poczucie własnej wartości, musi zbierać dokonania, musi być akceptowana przez otoczenie, podziwiana, dzięki temu jakby może normalnie funkcjonować.
Hmm. Czyli to dziecko służy też y, zaspokajaniu.
Gdzie, tak, i teraz tak, jeżeli osoba z niskim poczuciem własnej wartości ma dziecko, jest narcyzem, bo też niskie poczucie własnej wartości jest w różnych zaburzeniach i emocjonalnych, i osobowości.
Hmm.
Natomiast ten typ narcystyczny, jeżeli ma, ma dziecko, ma na tyle siły, żeby to dziecko wykorzystywać do swoich celów.
Mhm. Jak to robi w praktyce?
Znaczy w praktyce to jest tak, jeżeli dziecko spełnia moje wymagania, pewne, realizuje pewne moje cele, moje założenia, to jest ono źródłem gratyfikacji dla rodzica.
Mhm. Czyli że kocham cię, jeżeli dostaniesz szóstkę, a jeżeli dostaniesz jedynkę, no to nie spełniłeś moich oczekiwań, tak?
Nie? Mhm. Mhm. Tak, tak. To teraz tak, zależy od tego, jakie jeszcze rodzic dziecko otrzyma. Bo to jest kwestia tego, jeżeli jest rodzic, który ma, ma te cechy osobowości narcystycznej, ma tą trudność taką w takim no, budowaniu relacji, w takim kochaniu po prostu swoich dzieci, to teraz tak, jeżeli trafi na dziecko, które jest bardzo wrażliwe, a jednocześnie będzie dzieckiem na przykład zdolnym, to to dziecko będzie starało się zaspokoić te wszystkie oczekiwania rodzica.
Mhm. Mhm.
Czyli będzie starał się uczyć jak najlepiej, sprzątać jak najlepiej, wszystko jak najlepiej, rodzic będzie wtedy zadowolony, więc dziecko będzie oceniać siebie przez pryzmat tego zadowolonego rodzica.
Mhm. A czy y, w takiej sytuacji y, dojdzie do, do takiego momentu, że ten y, rodzic poczuje się zaspokojony tym, co to dziecko dla niego robi, czy ten rodzic będzie zawsze czegoś jeszcze więcej oczekiwał tego dziecka?
Znaczy rodzic narcystyczny, osoba narcystyczna nigdy nie będzie do końca zaspokojona.
Mhm.
Gdyby się to dało zrobić, no to by ten narcyzm w którymś momencie wyzdrowiał.
Mhm.
Natomiast nie ma takiego, takiej poprzeczki, której spełnienie przez, przez małżonka, dziecko czy kogokolwiek z otoczenia sprawiłoby, że ta osoba poczuje się nagle wartościowa.
Mhm. Czyli to dziecko jest w takiej tragicznej sytuacji, bo ono nigdy nie dojdzie do takiego momentu, że stwierdzi, że ten rodzic mnie naprawdę kocha.
Tak. Mhm. Tak, bo ten rodzic nigdy nie będzie szczęśliwy. On nigdy nie będzie okazywał, że jest szczęśliwy po prostu no, z, z, z tego, że jest.
Mhm.
Na, nasz kontakt z własną wartością zakłada, że nieważne, co by się wydarzyło na świecie, nieważne, co by się wydarzyło w mojej rodzinie, oczywiście mogę być smutny, mogę mieć trudniejsze chwile, ale ja wiem, że mam swoją wartość.
Mhm.
Natomiast osoba narcystyczna, żeby nie wiem, co się wydarzyło dobrego, to, no, to to nie sprawi, że ona będzie czuła, że tą wartość posiada, że jest kimś wartościowym.
Mhm.
Dlatego takie dziecko będzie pokrzywdzone i tak naprawdę y, będzie z trudnościami potem wchodziło w życie dorosłe już jako osoba z pewnymi zaburzeniami emocjonalnymi.
Mhm.
Może być kolejnym narcyzem też, bo ten narcyzm się jakby w rodzinach narcystycznych też się buduje się narcyzm, bo to dziecko nie, <clears throat> własnego poczucia własnej wartości nie utworzy, dlatego że poczucie jego wartości będzie mu dawał rodzic.
Mhm.
I potem wchodzi w życie dorosłe i skąd ma to poczucie wartości wziąć, jeżeli samo nie zbudowało je, go wcześniej.
Mhm. Jaka jest szansa dla takiego rodzica na wyjście z tego narcyzmu i jaka jest szansa dla tego dziecka, żeby miało, potrafiło w życiu dorosłym funkcjonować na takim poziomie zdrowia emocjonalnego?
Mhm. To znaczy tak, no dla rodzica szansą jest terapia po prostu. Szansą jest terapia, udać się na, na terapię, przejść pewien proces terapii, zobaczyć, gdzie popełniam, gdzie są moje, gdzie jest moja trudność, zobaczyć ten brak.
Mhm. No, jaka jest szansa, że ten rodzic dostrzega te braki w relacjach choćby z tym dzieckiem?
Znaczy, wie pani, dla takiego życie z narcyzem jest bardzo trudne dla otoczenia.
Mhm.
Jeżeli ten, ten rodzic ma najczęściej drugiego rodzica, czyli tego współmałżonka, jeżeli ten współmałżonek y, też nie zaspokaja jego potrzeb tych emocjonalnych, bo one są niemożliwe do zaspokojenia, więc y, siłą rzeczy sypie się relacja w związku.
Mhm.
To, to nie tylko relacja z tym dzieckiem jest utrudniona, ale także z małżonkiem, z całym otoczeniem. Więc istnieje szansa, że otoczenie przekaże, no z tobą się nie da żyć, musisz coś z tym zrobić.
Mhm.
Tylko że to jest bardzo trudne do, do dostrzeżenia. Czasem jest tak, że te osoby bardzo długo się borykają z tym swoim problemem, a zanim skorzystają z jakiejś pomocy w ogóle. Natomiast dziecko, no jest szansa, że się wyrwie na przykład z takiego domu. Dziecko powinno się odciąć od, od rodzica narcystycznego w swoim życiu dorosłym, tylko czy znajdzie na to siłę.
Mhm.
Bo, bo, bo to jest podstawowa kwestia. On czasem to, to dziecko jakby zauważy to, że rodzic mnie zawłaszczył, yy, wciągnął mnie w orbitę te, te, tych swoich satelitów, którzy krążą dookoła niego i zaspokajają tą jego, yy, tą jego potrzebę, tą potrzebę taką, takiego ssania miłości z, z zewnątrz.
Mhm. Mhm.
Yy, no i może się odciąć od, od tego rodzica. Tego jest, jest, tylko to nie zawsze jest związane z tym, że ono faktycznie będzie zdrowe.
Mhm.
Bo nie, nie zawsze wyjechanie do Stanów Zjednoczonych i porzucenie rodziny, że ja się od was odetnę, jest y, faktycznie związane z tym, że dziecko już dobrze funkcjonuje. Tak naprawdę ta dojrzałość, y, kontakt z własną wartością, to jest wszystko w nas. To jest to, co się buduje jakby w samym sobie. Wtedy, wtedy jest nie, już nie zależy od tego, czy my z tym rodzicem jesteśmy bliżej czy dalej. On, on już tak bardzo dla nas toksycznie nie oddziałuje. Ale w wielu wypadkach no, po prostu trzeba zerwać kontakt przynajmniej na jakiś czas po to, żeby dojść do, do własnego zdrowia. Też, y, nam się też rodzą różne dzieci.
Mhm.
Mówiliśmy to dziecku, to jest bardzo wrażliwe, zdolne, które weszło w zaspokajanie tych potrzeb tego rodzica narcystycznego.
Mhm.
No ale może być dziecko, które jest dzieckiem taką, ma taką temperamentalne cechy takiej niezależności. Dziecka, które będzie po prostu większy upór w sobie, więcej będzie miało e, takiej potrzeby decydowania o sobie, to on wtedy będzie stawiało opór.
Mhm.
Nie będzie tak wchodziło łatwo w tą w rolę tego zaspokajacza potrzeb rodzica, no więc może wtedy dojść do tego, że ty jesteś złym dzieckiem.
Mhm.
Więc ten, ten rodzic narcystyczny ma na przykład dwójkę dzieci o różnych temperamentach, o różnych cechach. Jedno stanie się dzieckiem bardzo do, tym dobrym, w cudzysłowie, a drugie dzieckiem złym, też w cudzysłowie.
Mhm. Mhm.
I wtedy, jeżeli mówimy o relacji między rodzeństwem, to jak ten narcystyczny rodzic wpłynie na relację między tymi, tym, tą dwójką dzieci? Jeżeli nawet, jeżeli załóżmy, że to dziecko uparte jakoś, jakoś bardziej, bardziej takie samodzielne, będzie jeszcze na przykład gorsze oceny przynosiło ze szkoły, a no prawdopodobnie będzie, bo ono nie, nie będzie robiło wszystkiego, żeby tego rodzica zadowolić.
Mhm. Czy to dziecko, które się buntuje przeciwko temu rodzicowi, które stawia opór, ma większą szansę na to, że będzie zdrowsze emocjonalnie?
Teoretycznie tak, ale przypłaci to też wieloma ofiarami w trakcie swojego rozwoju, więc tak naprawdę będzie tak samo poranione, jak i to dziecko, które będzie posłuszne temu rodzicowi narcystycznemu.
Mhm.
Jedno i drugie z tych dzieci poniesie straty.
Mhm.
Także nie jest, nie jest tak, że jakakolwiek właśnie typ osobowości, typ, typ temperamentu dziecka, że on wpłynie, będzie lepszy czy, czy, czy gorszy dla jego przyszłości, bo tak naprawdę no, to dziecko bardziej, załóżmy, e, takie samodzielne, niezależne, ono poniesie konsekwencje tak, że zostanie odrzucone.
Mhm.
Czyli będzie cierpiało na brak rodzica, na, będzie miało swoją potrzebę bycia kochanym również niezaspokojoną. Także to jest rana i u tego dziecka, i u tego dziecka. I na, na pewno wpłynie to też na relacje między tymi dwoma osobami, bo, no bo trudno jest zbudować dobrą relację w rodzeństwie, kiedy rodzic zawłaszcza sobie jedno z dzieci albo manipuluje jednym i drugim. W takim, co jest charakterystyczne na przykład tym, tak, u osób narcystycznych, to, że one się wprost nie komunikują.
Mhm.
One bardzo często przekazują pewne informacje poprzez kogoś.
Mhm.
Gdzieś w jakiś tam, tam nie ma tej, tej relacji wprost. Więc często jest tak, że coś powiem jednemu dziecku, to dziecko przekaże trzeciemu, to, to, to trafi do, do kolejnego. Przez męża gdzieś tam jakoś te informacje krążą, tam jest ta komunikacja tak zaburzona, że, no, że wszyscy cierpią. Cały system rodzinny cierpi, dlatego jeżeli ma osoba narcyzm jakąś pomoc uzyskać, to czasem po prostu no, musi już doświadczyć tego, że, że wszystkim jest trudno ze mną.
Mhm.
To się mówi, że musi po prostu poczuć, że siedzi na gwoździu.
<laughs> Jak gdybyśmy sformułowali takie zasady, które y, powinni stosować rodzice, żeby, żeby ta więź między, między tymi dziećmi była jak najbardziej prawidłowa.
Mhm. Dla mnie pierwsza zasada.
Mhm.
Budować relacje w małżeństwie. Budować relacje pomiędzy rodzicami.
Mhm.
Jeżeli dziecko ma pewien, jeżeli dziecko ma pewien fundament, a takim fundamentem będzie relacja dobra między rodzicami, to ono wchodzą w różne konflikty z rodzeństwem na przykład, to gdzieś będzie dochodzić do nich, do, do, między nimi do bójek. Zawsze ma gdzie wrócić. On, on wie, to dziecko wie, że dom jest stabilny, że rodzice się dobrze dogadują.
Mhm.
Ono, ono obserwuje to, co się dzieje między rodzicami. Mamy kilkoro dzieci, no przede wszystkim traktować je równo. Przede wszystkim traktować je, je równo, co nie znaczy, że te, na przykład nie różnicujemy wymagań, no bo dzieci mają różny wiek.
Jeżeli jedno dziecko wymagamy od niego, żeby tam posprzątało pokój, no to drugie może tylko poukładać buty w przedpokoju, bo nie jest w stanie jeszcze włączyć odkurzacza. Jeżeli dzieci będą widzieć, że, że to jest pewna sprawiedliwość w tym traktowaniu, to przynajmniej rodzic nie będzie źródłem konfliktów. Yy, pokazywać miłość dzieciom. Wszystkim też, też porówno. Ważne jest spędzanie takiego czasu z każdym dzieckiem też. Pewne, jak jest dzieci więcej, to trudno jest wygospodarować czas dla jednego dziecka tylko, ale to może być czasem, czasem indywidualne przytulenie tego dziecka, wyjście z nim na zakupy, nie wiem, posprzątanie z auta nawet z jednym dzieckiem, żeby móc, móc tam je docenić, jakoś pochwalić, żeby każde z nich, pomimo że jest ich kilkoro, no, czuło się jakoś ważne w tej, w tej sytuacji domowej. Musimy też pamiętać, że każde z naszych dzieci jest jakąś indywidualną jednostką, że mają różne temperamenty, różne zainteresowania mogą mieć, że y, może y, mogą chcieć jakby po swojemu pewne rzeczy rozwiązywać. Nawet jeżeli zlecamy im na przykład, nie wiem, sprzątanie, jedno może robić to po swojemu inaczej, zaczynać od czegoś innego, żeby pozwolić tym dzieciom na to bycie taką indywidualnością. Na pewno ogromnym błędem jest, kiedy rodzic widzi w dziecku, że dziecko spełni pewne oczekiwania, które mu się rodzicowi nie udało spełnić wobec, wobec siebie.
Mhm.
Jeżeli rodzic zakłada, że jak mam swój warsztat, to syn będzie w tym warsztacie, <laughs> to czy mam swoją kancelarię, to, to, to dziecko będzie w tej kancelarii, no to już jakby wprowadza pewne napięcie w cały, w cały ten system rodzinny i może dochodzić do tego, że no, to kancelarię tylko jeden może odziedziczyć, a nas jest przecież trójka, prawda? Więc trzeba patrzeć na to dziecko jako na pewien dar, który my otrzymujemy. Będziemy go mieć przez jakiś czas, w sensie będziemy odpowiedzialni za jego wyżywienie, jakąś edukację, zapewnienie pewnych podstawowych potrzeb życiowych, ale potem to dziecko ma obrać sobie swoją drogę, ma być zupełnie niezależne.
Mhm. Czyli dziecko nie jest moją własnością.
Dziecko nie jest moją własnością. Pamiętam rozmowę z, z, z kolegą, który swojemu synowi, który kończył osiemnaście lat, powiedział: od tej chwili masz się mnie przestać słuchać.
<laughs>
Bo ja na starość mogę stracić rozum, może się ze mną coś podziać, masz być niezależny, nie słuchaj mnie, ale nie słuchaj też innych. Staraj się wyciągać z wszystkiego, co słyszysz, własne wnioski, tym się kieruj.
Oczywiście tak możemy powiedzieć dziecku, jeżeli też odrobimy taką dobrą lekcję wcześniej nauki dziecka, dziecka tej samodzielności, żeby ono było przygotowane na to, że faktycznie mogę te decyzje podejmować. Czyli wcześniej już nauczyło się decydowania o jakichś, o jakichś sprawach, pewnej samodzielności. Mi się bardzo te słowa wtedy podobały. Bardzo yy, nie lubię powiedzenia, które w Polsce często funkcjonuje: zawsze będziesz moim dzieckiem.
Mhm.
Co ono oznacza? No biologicznie tak. Będę twoją matką, będę twoim ojcem zawsze. Natomiast za tym się kryje coś innego. Za tym powiedzeniem się kryje: ja się zawsze o ciebie będę zamartwiać, ja zawsze będę żyć twoim życiem, ja chcę zawsze o tobie wszystko wiedzieć, masz mnie o wszystkim informować. Za tym stoją takie informacje, za tym powiedzeniem.
Mhm.
Natomiast musimy sobie zdać sprawę, że o ile relacja rodzic-noworodek jest bardzo, bardzo dyspro... to, to noworodek jest zależny w stu procentach od rodzica, to jak dziecko rośnie, ta relacja ma się wyrównać.
Mhm.
A w wieku trzydziestu lat, kiedy dziecko ma ten wiek, to, to, są, to, to nie jest, że ty jesteś moim dzieckiem, tylko ty jesteś matką. To, to jest dwie matki, które, dwaj ojcowie, którzy się spotykają.
Mhm.
To, to są partnerzy już wtedy.
No i teraz tak sobie myślę, jeżeli ta sytuacja się nie wyrówna, czy to dziecko ma wtedy szansę na zbudowanie y, takiego, y, no, takiego normalnego swojego życia, jeżeli y, dalej będzie się czuło dzieckiem swojego rodzica?
To znaczy, no, jakieś życie będzie budować, tylko czy ono będzie szczęśliwe?
Mhm.
Tak naprawdę mm, klatka jest bezpieczna, bo klatka nas chroni też.
Mhm.
Yy, więc trudno czasem wyjść z klatki, kiedy na zewnątrz jest zagrożenie. Wiele osób pozostaje w tej klatce, przyklejonych do mamy, do taty, dlatego że czują się też no, jakoś bezpiecznie w tym. Oni nie mają doświadczenia pewnej samodzielności, pewnego wychodzenia na świat. To dopiero jak my dostrzeżemy, że jejku, no jestem tak naprawdę niewolnikiem.
Mhm.
Nie, nie decyduję o sobie, nie podejmuję wyzwań, nie podejmuję ryzyka, no to wtedy dopiero jakby ma człowiek szansę na to, żeby się jakoś otrząsnąć i, i jakoś budować swoją wartość, bo czy mieć, zdobyć kontakt z własną wartością, bo my wszyscy mamy wartość.
Mhm.
My tylko czasem nie wiemy, że ją mamy. Po prostu brakuje nam z nią kontaktu. Kiedy dostrzegę, tak, jestem wartościowy, aha, no to czyli mama i tata nie są mi potrzebni. Często jest to wiązanie dzieci poprzez jakieś do, dobra materialne. No, bo myśmy ci kupili dom, samochód, dołożyliśmy się do wesela.
Szukanie takich jakichś no, bardzo płytkich, dla mnie bardzo, bardzo płytkich, ale jednak rzeczy wiążących, zobowiązujących jakoś dziecko. Rodzic coś takiego może dać, ale jako wyraz miłości. Masz to, mogę ci dać, ci daję, nic od ciebie nie chcę. My też, jeżeli mamy świadomość tego wyrównywania tych, w tej relacji, dochodzenia do tej relacji zupełnie partnerskiej, czyli jako dwoje dorosłych ludzi się spotykamy. Nie, nie jesteśmy od siebie zależni już wtedy. Rodzic może pomóc w wychowaniu, w, w opiece nad dziećmi, nie w wychowaniu, tylko w, w opiece nad dziećmi.
Mhm.
My możemy rodzica wesprzeć, nie wiem, ma jakąś pracę do wykonania, coś trzeba gdzieś tam pomóc. Natomiast potem ta proporcja może się jakąś w drugą stronę w pewien sposób przechylać. Czyli kiedy już my jesteśmy dorośli, a rodzice są w schyłku swojego wieku, to wtedy się pojawia jakaś odpowiedzialność no, za, za tego rodzica, który już jest jakoś niesamodzielny, przestaje samodzielnie funkcjonować, może jakoś niedołężny, schorowany. Ale nigdy nie jest to odwdzięczanie się za cokolwiek.
Mhm.
Jest to jakby pewien etap w naszym życiu, kiedy my stajemy się odpowiedzialni za rodzica, ale nie jako odpłata za cokolwiek. Za miłość się nie płaci po prostu. My jako rodzice nad tymi małymi dziećmi ma, mamy, się, mamy pewną odpowiedzialność za nie, no a potem dorosłe dzieci mają odpowiedzialność za dorosłych, starych rodziców jakoś. I jeżeli takie relacje się uda ustalić, jeżeli te dzieci wyjdą z domu, to do niego wrócą. Będą chętnie wracać. Mogą mieszkać wtedy bardzo daleko, nie muszą dzwonić codziennie. Kiedy spotykam się z małżonkami czasem i, i mieszkają gdzieś po, po, poza granicami Polski, to się mówi, że żona codziennie dzwoni do mamy. No to na, na pewno tam nie ma samodzielności. <laughs> To jeżeli ma potrzebę, żeby codziennie mamy, do mamy zadzwonić, to, to na pewno nie, nie, nie jest to osoba samodzielna.
Mhm. Tak myślę sobie o takiej sytuacji. Często tacy starsi ludzie tak skarżą się, że miałam pięcioro dzieci, wszystkie się ode mnie wyprowadziły i został mi tylko jeden, tam nie wiem, trzydziestoletni jakiś tam syn mieszka ze mną i że to jest ten mój ulubiony syn, bo tylko on mnie kocha tak naprawdę, że ten syn tak właściwie może być ofiarą tej toksycznej, tej toksycznej relacji z tym rodzicem, tak?
Mhm. To jest bardzo biedne dziecko. Mówię dziecko nawet, bo to chociaż on już dzieckiem nie jest, dlatego że w zasadzie cała rodzina na, na niego złożyła ten, ten obowiązek taki zaspokajania te, tego rodzica do końca.
Mhm.
I um, rodzeństwo też w pewien sposób się ewakuowało. Miało na tyle siły, żeby się jeszcze wyrwać spod tych y, skrzydeł y, matki, ojca.
Mhm.
Natomiast ten najmłodszy tej siły mógł już nie mieć. No i po prostu i został, tak? I, i niestety no, no jego nieszczęście jest ogromne, bo teraz gdyby on wszedł w jakąś relację z kimś, nie wiem, jest to mężczyzna, znajdzie sobie żonę, to tak, jak się wyprowadzić od tej matki? On nie, nie, nie potrafi podjąć decyzji o, o zerwaniu relacji z tymi rodzicami. Często <laughs> pada pytanie, bo ja muszę być z mamą, opiekować się mamą.
Mhm. No wtedy najczęściej ta żona wprowadza się do nich.
I tak, tak, żona musi się wprowadzić, musi się podporządkować. Jeszcze pada tak. Pytanie w tym, ile ma lat mama? pięćdziesiąt pięć. Osoba pięćdziesięciopięcioletnia, jeżeli nie jest chora, to jest osoba samodzielna. Nie potrzebuje mieć przy sobie syna czy córki.
Mhm.
My, my musimy się uczyć bycia sam, samodzielnym. Musimy pamiętać o tym, że ani małżonek, ani, ani dzieci nie są źródłem naszego życia. Oni nam życia nie dali. Więc jeżeli my będziemy funkcjonować samodzielnie, w kontakcie z poczuciem własnej, z tą własną wartością, to wtedy też tym dzieciom, mężowi, żonie będzie się z nami dobrze, dobrze żyło, bo nie będziemy ssać miłości od nich. Będziemy miłość dawać i przyjmować, a nie być takimi no, jakby pijawkami przyczepionymi.
Mhm.
Jedyne, co możemy dać dzieciom, to dać siebie. Oczywiście, że dzieci jest więcej, no to trudno znaleźć tego, tego czasu jest mniej dla każdego, co nie znaczy, że, że jego jest za mało. Bo może być tak, że mamy jedno dziecko i tak naprawdę tego czasu, który mamy, jemu nie poświęcamy, bo przekuwa go telewizja, hobby, praca zawodowa. A może być tak, że mając kilkoro dzieci, odrzucimy pewne rzeczy, które nie są nam potrzebne. Możemy nie oglądać telewizji, możemy ograniczyć jakieś wędkowanie, zacząć wędkować z synem na przykład, jednym drugim, zrobić wiele, in, wiele, jakoś zagospodarować ten czas tak, że tak naprawdę on się, on się da podzielić i każdy coś, coś skorzysta. Każde dziecko będzie się czuło jakoś zaopiekowane.